I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over.
Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Państwu, jak przygotować japońskie szaszłyki yakitori z kurczaka. Na początku w średniej misce mieszamy 120 ml jasnego sosu sojowego z 4 łyżkami cukru. Do tego dodajemy 25 ml białego wytrawnego wina. Całość dokładnie mieszamy, aż do rozpuszczenia się cukru. Po czym sos odstawiamy na bok. Na wcześniej namoczone patyczki do szaszłyków nabijamy na przemian mięso z udka z kurczaka, dwa kawałki mięsa i dwa kawałki pora pokrojonego w paski. Aż do końca patyczka. Czynność tą powtarzamy z resztą kurczaka oraz pora. Na patelni do grillowania podgrzewamy 4 łyżki oleju roślinnego. Możemy użyć też normalnej patelni. Na rozgrzanym tłuszczu układamy szaszłyki yakitori. Smażąc co jakiś czas obracamy je. Szaszłyki są już troszeczkę przedsmażone. Następnie polewamy wcześniej przygotowanym sosem. Od czasu do czasu czynność tą powtarzamy i obracamy szaszłyki. Japońskie yakitori z kurczaka możemy podawać wraz z japońskim ryżem. No ja w tym wypadku podałem same. Smacznego!
But I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. When it burned, well I cried, 'cause I heard it screaming out your name, your name. When I lay.